Jest Pan w y, telewizji młodzież. Od ilu lat Pan pracuje w ten sposób? Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć. A to sobie dorabiam do renty, bo cienka renta. Wysokie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba postarować. No jak saper, raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po Tobie i nic więcej. To, przepraszamy, no, musi Pan zejść. To, ja to... to powinni blokować, nie powinni. Być. Kurwa wielka. Straż kurwa, za, za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty, kurwy jebane. I tak powiem, że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piziet, połowę policji i tu straż miejską wyjebał. Oni sobie tylko kurwa, co? Dobra, teraz kurwa pierdoli mi jak wywiad udzielam. No i co dalej powiem, kurwa. Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie, 500 złotych renty za 35 lat pracy, oszukali mnie banda złodziei polskich, decydentów kurwa, takich jak tu chodzą, nie, no. A to, a ile pan zarabia w takiej pracy? No w takiej pracy, co mi daje, 3 złote na godzinę, to jest śmiech też na sali, a to kurwa dykty ciężkie, kurwa ojaj, ojaj. Dobra.